Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tymi momentami, gdy wydaje się, że niewidzialne siły pchają nas w nieoczekiwane kierunki, wydobywając głębokie uczucia i wywołując wydarzenia, których po prostu nie możemy zignorować? To jakby wszechświat w swojej tajemniczej mądrości kierował naszymi krokami niemal niezauważalnie. Te chwile często są ściśle związane z kosmicznymi zjawiskami, takimi jak zbliżający się superksiężyc, który ma oświetlić nasze niebo dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale ten superksiężyc to nie jest zwykła pełnia. To największe i najjaśniejsze wydarzenie księżycowe tego roku. Widowisko, które oprócz tego, że wypełnia nasze oczy podziwem, niesie ze sobą intensywną energię zdolną bezpośrednio wpływać na naszą rzeczywistość na Ziemi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego superksiężyc budzi takie fascynacje? Odkryjmy tę tajemnicę. Superksiężyc występuje, gdy księżyc osiąga perygeum, najbliższy punkt swojej orbity w stosunku do Ziemi, sprawiając, że wydaje się o czternaście procent większy i trzydzieści procent jaśniejszy na niebie. Ale oprócz wizualnego wpływu, ta bliskość powoduje wzmożenie energii księżycowej, głęboko wpływając na nasze emocje i ducha. Wiele osób, szczególnie tych wrażliwych na kosmiczne energie, zgłasza nasilenie uczuć i niezwykłą jasność umysłu w tym okresie. Czy kiedykolwiek czułeś, bez widocznej przyczyny, nagłą potrzebę przewartościowania swojego życia, skonfrontowania długo ignorowanych emocji lub rozpoczęcia znaczącej zmiany? Ten impuls może być mocno związany z wpływem superksiężyca. Ten konkretny superksiężyc występuje pod znakiem wodnika, co dodaje jeszcze bardziej intrygującego wymiaru. Wodnik, znak związany z wolnością, innowacją i dobrem zbiorowym, potęguje te tematy, gdy księżyc przechodzi przez niego. Podczas tego superksiężyca możesz odczuwać silne pragnienie połączenia się ze światem dookoła, nie tylko w poszukiwaniu własnego dobra, ale również dobra wspólnego. Wodnik jest również znakiem buntu przeciwko status quo, zachęcającym nas do kwestionowania ustalonych norm i poszukiwania nowych sposobów wyrażania naszej indywidualności w autentyczny i transformujący sposób. Na przykład wyobraź sobie osobę, która od dawna jest niezadowolona ze swojej pracy, ale do tej pory nie miała odwagi, aby stawić czoła tej rzeczywistości. Pod wpływem tego wodnikowego superksiężyca to niezadowolenie może osiągnąć punkt wrzenia, zmuszając osobę do konfrontacji z tym problemem w sposób nieunikniony. Energia księżycowa wzmożona przez innowacyjnego ducha wodnika tworzy odpowiednie środowisko D L A odważnych decyzji i znaczących zmian kierunku.
W relacjach ten superksiężyc może działać jako katalizator D L A trudnych, ale niezbędnych rozmów. Ktoś, kto unikał mierzenia się z problemami z partnerem, może poczuć nieodpartą siłę, aby otworzyć serce i omówić długo odkładane tematy. To unikalna szansa na uzdrowienie i wzrost, zarówno na poziomie indywidualnym, jak i w relacji. Na szczeblu zbiorowym ten superksiężyc może być iskrą do istotnych zmian społecznych. Energia wodnika podkreśla wagę zbiorowości, innowacji społecznych i równości. Możesz zaobserwować wzrost inicjatyw wspólnotowych, projektów ukierunkowanych na dobro społeczne i ruchów, które odzwierciedlają wodnikowe zasady sprawiedliwości i braterstwa. Dla tych, którzy już są zestrojeni z fazami księżycowymi lub regularnie praktykują medytację i introspekcję, ten superksiężyc jest złotą chwilą. Intensyfikacja kosmicznej energii może pogłębić twoje połączenie z wewnętrznym ja i wszechświatem, czyniąc to idealnym momentem do ustalania nowych celów i refleksji nad swoją ścieżką. Praktyki takie jak prowadzenie dziennika są wysoce zalecane podczas superksiężyca. Rejestrowanie myśli może pomóc uchwycić potężne wglądy, które inaczej mogłyby umknąć. To również ułatwia śledzenie twojego emocjonalnego i duchowego rozwoju w czasie. Ponadto medytacja podczas superksiężyca, szczególnie w świetle księżyca, może być jeszcze bardziej wzbogacającym doświadczeniem, pozwalającym zgrać się z kosmicznymi energiami i osiągnąć jasność umysłu, która ułatwia ważne decyzje. Rytuały takie jak zapalanie świec, używanie kryształów czy pisania intencji na papierze, a następnie spalanie go, mogą być także potężnymi sposobami skanalizowania energii superksiężyca. Te symboliczne akty pomagają skupić twoją energię i uczynić wydarzenie księżycowe jeszcze bardziej znaczącym, wzmacniając manifestacje, które pragniesz D L A swojego życia. Jednak ważne jest, aby być świadomym wyzwań, które może przynieść ta intensywna energia. W czasie superksiężyca często pojawiają się tłumione emocje, powodując napięcia czy nawet konflikty. Możesz poczuć się bardziej wrażliwy lub zauważyć, że ludzie wokół ciebie są bardziej emocjonalni niż zwykle. To zaproszenie do praktykowania cierpliwości i współczucia zarówno wobec siebie, jak i innych. Ponadto energia księżycowa może zakłócać wzorce snu, powodując niespokojne noce lub trudności z zaśnięciem. W takim przypadku ważne jest, aby dobrze zadbać o swoją nocną rutynę. Unikaj używania ekranów przed snem, stwórz spokojne środowisko i rozważ relaksujące praktyki, takie jak gorąca kąpiel czy czytanie lekkiej książki.
Wreszcie, superksiężyc może być momentem, w którym w końcu stawisz czoła kwestiom, które od dawna omijałeś. Czy to nierozwiązany konflikt, zmiana kariery, czy kluczowa decyzja dotycząca przyszłości, to może być punkt zwrotny, którego potrzebujesz. I chociaż proces może być wyzwaniem, oferuje również nieocenioną szansę na przemianę. Teraz zastanów się, czy ten moment rezonuje z tym, co obecnie przeżywasz. Czy superksiężyc w Wodniku może być właśnie tym, czego potrzebujesz, aby zrobić kolejny krok w swojej duchowej podróży? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Nie zapomnij sprawdzić zakomentowanego komentarza, gdzie zawsze przynosimy dodatkowe materiały dla Twojego rozwoju duchowego. Jeśli chcesz zobaczyć więcej treści tego rodzaju o wpływach astrologicznych i ich znaczeniu, daj nam znać w komentarzach poniżej. Dziękuję za obecność. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i do zobaczenia w następnym filmie.